Umiłowany ludu mój, moje błogosławieństwo nieustannie utrzymuje się nad wami. W każdym uczynku wykonanym dla dobra wspólnego, moje błogosławieństwa wzrastają nad całym moim ludem. Zachowujcie wiarę. Musicie osobiście wciąż sprawiać, by kwitła, aby się wzmacniała i aby jedność z moim domem była coraz większa i mocniejsza. Nie lekceważcie modlitwy, spowiedzi i przyjmowania mnie należycie przygotowanymi. Mój Kościół jest mocno wypróbowywany. Wzywam was do tego, abyście nie stracili wiary. Jestem waszym Bogiem. Mój Kościół jest poddawany próbie, aby został oczyszczony i by zło, które się weń wślizgnęło, które go zinfiltrowało, zostało wyrzucone daleko precz. Mój Kościół doświadcza bólu, okryje go żałoba. Szukajcie schronienia we mnie i w mojej Matce w tym czasie cierpienia. Zachowujcie pokój, tak zniszczony przez człowieka, tak zdeformowany i tak mało ceniony. Odkryjecie poważne kłamstwa, za pomocą których nasycono wasz umysł myślami i osądami sprzecznymi z miłością i prawdą. Jako ludzkość zostaliście doprowadzeni do śmiertelnego niepokoju. W tej chwili zależycie od technologii, by przeżyć ekonomicznie i ludzkość będzie robić to konieczne, by posiąść to, co uważa za niezbędne w życiu. Wielkie mocarstwa detonują swoją broń. Mój lud cierpi aż do przesytu. Jest to ułatwiane przez te mocarstwa, które służą złu i chcą mnie zdetronizować.
Żyjecie w stanie podwyższonej czujności z powodu choroby skóry, którą już wam zapowiedziałem. Lecz to nie kończy się tutaj, lecz pojawia się inna choroba skóry, stworzona przez źle wykorzystaną naukę, która jest Herodem czasów obecnych. Wytrwajcie, dzieci moje, uważni na lecznicze rośliny, które mój dom daje wam poznać i o sposobie użycia których was pouczył. Kocham was, dzieci moje, i pragnę dobra dla każdego z was. Dlatego wzywam was do żegnania się wodą święconą, tak samo jak również ramy drzwi i okien w waszych domach mają pozostawać opieczętowane wodą święconą. Pokój światowy znajduje się obecnie w chwili największego napięcia. Sprzymierzeńcy zła wywołają wielkie spustoszenia w ludzkości, nie zwracając uwagi na to, kto ucierpi, kosztem ciężkich boleści przeciw zagrażających życiu. Demon gardzi życiem, dlatego angażuje się w działanie skierowane przeciwko życiu i szerzące podział. Mój lud musi iść naprzód, nie pozwalając sobie na przyjmowanie nowinek, które wam przedstawią, by odróżnić jednych od drugich, jako że są one pułapkami złego, by podporządkowywać was jego niecnym planom. Moje dzieci żyją w napięciu i ciągłej złości, pałając gniewem na swoich bliźnich. Ujrzycie, jak bez powodu ludzie będą zadawali śmierć sobie nawzajem, tylko dla satysfakcji. Tak posuwa się naprzód ludzkość, rozpalona gniewem, nie znając przyczyny. Ja ją znam, to demon, który działa, by rychło wziąć ludzkość w posiadanie. Walczcie orężem mojej miłości. To, co nie jest miłością, do mnie nie należy. Błogosławię was, ludu mój, błogosławię was. Kocham was, wasz Jezus. Komentarz Luz de Maria. Bracia, nasz Pan Jezus Chrystus przynosi nam swe słowo, abyśmy jako Jego lud byli ostrzeżeni i w gotowości.
W tym wezwaniu do zachowywania duchowego rozsądku przestrzega nas z łagodnością cechującą miłującego Ojca. Wiemy, że to, co ma się wydarzyć na szkodę tego pokolenia, człowiek sam na siebie ściągnął. Mogę się podzielić z wami, bracia, tym, że Kościół, mistyczne ciało Chrystusa, żyje wciąż w nadziei, podczas gdy ten, który podtrzymuje Kościół, trwa w jego milczącej obronie. Jako lud Boży przygotujmy się do bronienia wiary i by się wzajemnie umacniać i wspomagać. To, co jest napisane, się spełnia i jako lud Boży jesteśmy wezwani do tego, aby współpracować w tym etapie tak trudnym dla Kościoła, mistycznego ciała Chrystusa. Dobre postępowanie i miłość braterska uczynią mniej ciążącym spotkanie z wypełnieniem się tego, przed czym się nas przestrzega. Amen.